Tak.
Tak to krowy... Tak.
Tak.
You should take a photo. Oh no, I'm about to go, yo. Shorty drop it low to pick it up. She like a yo-yo when I'm getting so much action.
Ojej, jakie to ciężkie. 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 Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z unboxingu. Dzisiaj otworzymy sobie kierownicę, moją pierwszą kierownicę na na kurde. Kurde, w drugą stronę mogłem to zrobić.
Może powiedz model, nazwę?
<laughs> Thrustmaster T trzysta G T E. No to proszę bardzo, nazwa. Kamerzysta podpowiada. Kamerzysta, kładę to tu jednak, wiesz? No i mamy pedały. O, wci- gazo, hamulce, wciskacze. Na pewno nie jest zakurzona. Na pewno nie nagrywam te, tego unboxingu już po tym, jako już otworzyłem. Na pewno jej sam nie pakowałem, na sto procent, nie? Na pewno nie jest testowana w ogóle, nie? Nowka nierdzewka to jest. No to co za, za tu dużo pokazywać, no fa-, fajne pedały. Od razu idą na swoje miejsce. Mamy sobie kabelek i przykręcacz. Znaczy przewodzik. Nie kabelki, tylko przewodziki. To na końcu. Czemu tu się ubrudziło?
Bo odkryłeś.
No może, soczysta wymowa. Instrukcji obsługi nie musisz pokazywać, jak ktoś będzie chciał, to sobie kupi.
Mhm.
Kierownica jest oczywiście do PlayStation i P C. Ja tam nie będę używał jej przy PlayStation, ale P C, moje P C Master, pamiętajcie. No mamy dużo przewodzików. No i część chyba najważniejsza w tym zestawie, bo tak naprawdę w tych kierownicach T trzysta zawsze jest baza podobna, czy tam nawet taka sama. Kierownica, która jest dzięki temu, że to jest G T E, to jest G T E. Jest Ferrari.
Mhm.
Jest ciężka bardzo. Kamerzysta, oceń.
Uuu, no ciężka.
No ciężka, jest tak. No.
Dobrze, że zademonstrowałeś.
No ja wiem.
No, fajny karton.
Kamerzysta ma! Taki przykręcacz. Się fajnie rusza. Troszkę porysowana, nie widać tego na pewno. Nie pokazuj no!
Przykręcamy. Chyba za bardzo, ale nieważne. Dosuwam się podkładeczkę. O, usiądę sobie, bo stary dziadek już jest. Przesuwamy sobie podkładeczkę, żeby biurko się nie wysuwało. Za bardzo się przykleiła od tego ciężaru. Kurde, po co ja to tak mocno przykręciłem? Teraz wejdzie lepiej. Mamy kierowniczkę na miejscu. Teraz trzeba dokręcić. Nie, przekręciło się. Kurde, nie w tą stronę. Kręć się.
Tak.
Mamy przewód do zasilania
Tak.
zasilacza, który jest wbudowany.
Tak. Tak.
Tak to krowy... Tak.
Tak.
Tutaj mamy wyprowadzony przewód u, usyby. Usyby takie fajne przedłużka z tyłu. Jeszcze będzie po drugiej stronie druga. Ale jeszcze nie ma. Znaczy kupiona jest, ale mi się nie chciało montować. Chusteczki tam zużyte, no to nie pokazuj, no. O, ładnie tutaj zawijamy. Żeby się nie plątały. O, proszę bardzo. I mamy cable management zrobiony. O, tutaj. Ładnie, ślicznie, pięknie. O, działa. Za pierwszym razem.
Magia się dzieje. Tak ma być, czy nie?
No i się skalibrowała.
Uuu, to w co gramy, powiedz?
Szkoda, że wraca teraz. Włączymy Dirta, którego mam na drugim ekranie, bo specjalnie czyściłem ekran.
No byś wziął tą lampę, bo się strasznie świeci na ekranie. O, dobra, dankę.
Odkręcamy. Ja wiem, że trzeba to zrobić wyżej. O, Dirt się włączył, brak połączenia z internetem, to wiemy. Ustawimy sobie je. Proszę tu kamerować!
No już musiałem włączyć.
Mam super ekstra śrubokręt.
Wow, ale ekstra.
Teraz zrobimy tak, żeby tu i tu była śrubka.
A po co?
Kiedyś dorobię... Oj, żeby kierownicy nie porysować.
Coś tego, że jest porysowane.
Zamknij dupę.
Bo strasznie jajościski tu są, jak się pedały dotyka razem dwoma nogami.
Ściski?
No jajościsk taki jest. O, ta idzie, ta idzie, ta idzie. Idzie, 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 idzie. Ale poszła. Za pierwszym.
Ale tu będzie ciekawy odcinek.
No kurde, takiego zmontuję, że będzie tak super ekstra ciekawy. Nic w ogóle nie mówię, jak co ich kierownica fajna jest, no. A no to zaczniemy coś mówić tutaj. Kierownica ma napęd paskowy chyba, czy tam... Na pewno jest pasek jeden, ale chyba ma jeszcze zębatki. Nie, nie wiem, nie wiem. Możecie sobie sprawdzić, bo to są...
Ciekawostka. Kierownicę da się wymienić.
Przecież kurde widać było, jak montowana była.
No ale może ktoś nie wiedział. Jeśli jesteście spragnieni, macie guzik od wody. Jeśli macie C S A i chcecie rzucić flesza, to możecie oto tym guzikiem. Tutaj możecie, jak gracie jakieś wyścigi, jak gonicie kogoś policyjnym samochodem, to możecie go pitować. A tutaj macie jeszcze scrolla. Tak. Super ta kierownica, to Ferrari.
A to jest kooperacja właśnie z Ferrari.
Tak. I...
O kurde, pedał się odwrócił.
O, oj, oj.
Znaczy gazowcisk to jest.
<laughs> A to jest
Bo to był hamul hamulcowcisk, a to był ga gazowcisk.
gaz.
Gazy to ja mam często.
<laughs> I to jest prawda.
Za duże ciśnienie.
<laughs>
Przed chwilą sprawdziłem i było gorzej, teraz jest lepiej. Fajnie chodzi. Wczo wcześniej... Ale tutaj włączymy może, próbną jazdę zrobimy. Nie chcę mi się odpalać nagrywania w komputerze, więc tu nagramy to tak.
Ała. O kurde, no tak.
Golfiną, bo ja nie umiem jeszcze grać w tą grę.
Golf jest super.
Włączam dźwięk. Ustawiamy kierownicę tak, żeby było ładnie, żebyśmy mogli robić gwałtowne ruchy.
Tak.
Mamy tutaj już ustawienia. Kierownica chodzi ciężej, bo jest na piasku.
Dwa, jeden, start. Płasko, lewy pięćdziesiąt, skręt, sześć prawy przez szczyt, nie tnij. sześć lewy pięćdziesiąt. Płasko środkiem przez szczyt osiemdziesiąt. Środkiem przez hopę pięćdziesiąt. cztery prawy wąsko osiemdziesiąt.
O, wow, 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 wow.
Środkiem przez hopę pięćdziesiąt.
Aleś przywalił.
sześć lewy przez hopę długi zacisk przez szczyt hopa.
Tam ja na klawiaturze jadę. Nos mnie swędzi.
sto dwadzieścia. Prawą do pięć lewy długi wąski przez wyboje. Do sześć prawy osiemdziesiąt.
O, o kurde.
Dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie też zawita u nas kierownica. Nie wiem za ile, może za rok y, nagram coś. Znaczy mamy nagrane pięć filmów już. Tutaj z Fabianem, y, znaczy no właśnie, z Fabiano Gową, Fabiano Go to kamerzysta.
Tak.
I... I kurde nagramy coś kiedyś. Znaczy nagraliśmy już pięć filmów. Z... Nie będę spoilerował z czego. Znaczy może już widzieliście te filmy, bo nie wiem, kiedy to zmontuję, no nieważne. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Yy, żegnajcie i piszcie komentarze, lajki, zostawiajcie.
Pa, pa.